Co tam?
Może tak, to
Go mamy.
Czemu pasażerowie siedzą w kaskach?
ja też ci zrobię. Snapmatic, proszę bardzo.
A bo oni są przygrzani troszkę, ale nie
Nie, nie, poczekaj,
<laughs>
przejmuj się.
jak się, jak tu...
Przygrzało im. Chyba tak.
Admiros. Jak wysłać S M S Admirosowi?
Pyk, zrobione.
Wyślij wiadomość.
I...
Już teraz?
A nie?
Elo, elo!
Czekaj.
Elo, elo!
Yo, yo!
Elo, elo! Dobra.
Elo, elo! Dzisiaj sobie gramy w G T A pięć, jest z nami Paweł Plaga i Admiros.
Elo, elo!
E, cześć, cześć, tak,
Cześć!
Tak, dzisiaj ogólnie...
tak.
Poczekaj, poczekaj, muszę przeczytać, co tu się dzieje. Ogólnie Lester dzisiaj zadał nam misję, która się nazywa Wylądować. I paru ziomków y, mają, miało jakiś problemik z nasyceniem rynku. Czyli krótko mówiąc, rynek jest nienasycony, no proste. Dobra, jakiś samolot, potem coś tam samolot gdzieś leci, y, potem snajper strzela i cze-, o, widzicie, musi, po prostu my jesteśmy zawodowcami, którzy są, muszą, muszą, jesteśmy pilotami, były zawodowcy w pilotowaniu samolotów i naszym zadaniem jest po prostu załatwić sobie mieszkanie, które będzie wystarczająco dużo, żeby ten samolot tam zmieścić.
Ląduję. Tak, tak. No to na pewno.
No dobra,
O,
Logiczne.
zadanie wydaje się,
sensownie.
No, no.
zadanie wydaje się proste.
Tak, tak.
Jak drut?
Dobra, enter, tak?
Enter? Już?
Yy, tak,
Już?
Tak.
enter, zaczynaj.
Enter!
Zaczynamy misję. Misja jest... Ej, wymagana ranga raptem dwudziesta druga, to jakaś nubska misja chyba.
No bo to tylko mieszkanie kupić, to wiesz.
Dupska, no pamiętasz ostatnio dziewiętnastą rangę?
Tak, tak.
Nie dawaliśmy rady.
No wiem, ale chyba dziewiętnasta.
<laughs>
<laughs>
No dziewiętnasta to nie dwudziesta druga, e?
Nie no, tutaj trzeba będzie się bardziej postarać.
Ale?
No, nawet ten. No dobra, no to zrobimy sobie taką nubską misję Pawła.
O!
Nubsko.
Mam ten, jakiś rozmazany
Dobra.
Nubska misja?
ekran. Uruchamianie sesji.
Nie, to pijany jesteś po prostu, a nie ekran
Uruchamia się.
No.
Jest.
rozmazany. <laughs>
Bladii się pojawił obok. Cześć!
Dobra, zaczynamy.
Tatuażysto.
To to, aby, aby wyrzucić
Go, go, Power
No cześć.
amunicję. Czemu mam takie dziwne przyciski typu...
Rangers.
Kradnij samolot, mam misję.
Naciśnij F dziesięć, aby wyrzucić amunicję. F dziewięć, aby wyrzucić... Po co mi takie przyciski?
No żebym mi wyrzucił amunicję.
Twoja klawiatura jest
No dobra, no to zaczynamy.
Dobra.
uszkodzona, dlatego.
Dobra, wsiadam do Pawła.
Dobra, czym by tu pojechać? Paweł, skąd masz w ogóle taki słaby wóz?
Jest, mogę siedzieć z przodu,
Można kupić.
Pa, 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 pa.
haha.
Ile kosztuje? Pewnie dziesięć tysięcy?
Nie no, nie pamiętam, niedużo chyba, jakieś koło miliona.
Milionów dolarów.
Tak? A gdzie ty takie coś można kupić?
Może mniej, może mniej.
No, to niedużo.
Normalnie, w telefonie.
Bardzo dużo nie kosztuje, mówisz. Pół miliona.
Ej, dobra, bo znajdziemy jakiś lepszy Admiros Auto, to weźmiemy. Te wygląda fajnie, co nie?
No ja już z Pawłem jadę.
I...
No wiem, ale poszukamy, ja też.
Ale czekajcie, motor jest. Chcecie motorem jechać?
A.
O! Ten wygląda lepsze,
Czekaj.
Ale mi wyjechał.
weź go pożycz ten. O, ten weźmiemy.
O,
Chodź, weźmiemy
Wypadki
oj, chyba
Admiros,
chodzą w
nie.
ten, ten jest lepszy.
ludziach.
Chodź.
Wypadek był.
Bladii, jak ty wyskoczyłeś fajnie.
<laughs> Bo ja tak jestem. Chodź, tamten jest lepszy.
Wow!
<laughs>
Wow.
Tup, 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 tup.
Który chcecie? Tamten?
Nie!
Tak, ten chcemy.
Ej, no nie niszcz naszego pojazdu.
Trzymam go. Ja go trzymam,
Dobra.
Ale pojazd,
żeby nie odjechał.
Dobra, chodź, siadaj, Admiros.
ale pojazd, ale pojazd.
Siadaj, Admiros.
Zmieszczę.
Przepraszam.
E, no.
Pojechane. Jedziemy.
Bo ja...
A to nie jest dwuosobowy?
E,
Nie, <laughs> chyba nie. Po, po, pomogę wam.
no. No nie, nie da
O!
<laughs> Pomogę wam.
rady.
Nie, nie udało się.
To jest słaby. To słaby dwuosobowy.
Tamten jest fajny, patrz Admiros.
To słaby dwuosobowy ten.
No nie da się. Weź mi zatrzymaj jakiś lepszy.
Nie da się?
O, tak.
Tu masz fajny.
Upoluj mi coś. Upoluj mi jakiś lepszy plaga.
O, ten jest lepszy.
O, bugi!
Ten jest bardzo fajny. Dwuosobowy. Gdzie
Wystarczająco, <laughs>
Ej, tylko on ucieka
jedziesz?
jak go tam skasowali.
tu. Ej, au, zahaczyłem.
Sia.
Poczekaj, Admiros, to ja będę sterować. Mogę ja prowadzić?
Dobra, ja tylko wyrzucę go.
Odporny.
Nara.
Ale to ja chcę sterować, daj mi posterować.
No to steruj. No szyby nam pozbijali wandale.
To nic.
Wandale!
Dobra, wsiadaj ten, Admiros. Dobra, jedziemy na misję.
Dobra.
Ej, czekajcie, gdzie jest ta misja w ogóle?
No tam trzeba jechać.
O, fuck!
Tam, w powietrzu.
<laughs> Misja nocna.
Ej, to jest siedem kilometrów, stary.
No to gitarka, jedziemy.
Co ty gadasz?
No. Chodźcie, wy, wy, wezwijmy śmigłowiec.
Poważnie? Ło.
Nie, po,
Śmigłowiec?
No co ty?
tak, śmigłowcem, bo to jest siedem kilometrów, będziemy pół godziny jechać.
Chcesz, żeby odcinek trwał pięć minut?
Dalej jedziemy.
Dobra.
Będzie dobrze.
To jedziemy.
No to śmig, ale turbo ma, te przyspieszenie mamy, co nie?
Śmig, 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 śmig.
siedem kilometrów,
Tysiąc na
Skręcamy.
Przyspieszenie.
to nie jest daleko.
godzinę!
Skręcaj!
Pchaj go.
Skręcaj! O nie,
<laughs> Ale obroty nasze
Uwaga,
wypadek był.
auto
To jest
wypadek był.
robi.
kawałek, co ty, Paweł, mówisz? Rzut kamieniem.
No właśnie, przecież, przecież to jest już na tej górze tutaj obok.
Rzut kamieniem.
Ej, dobrze, nie jedziecie na motorze, bo tu same wypadki normalnie motocykliści mają.
Ej, a, ej, a to nie jest coś takiego, że to trzeba przechwycić samolot po prostu i go ukraść?
No. Tak właśnie jest.
Ale on w powietrzu jest chyba.
Tak właśnie jest.
O nie! Ale skróty
Nie, on jest na lotnisku.
Nie, Bladi, co ty robisz? Nasze auto na złomowisko chcesz oddać?
O, motor jest.
Przecież jeszcze dobrze działa.
Wow!
Wow!
Nowe jest.
Ej, co tam się dzieje?
Co to było?
Przywaliłem, wiesz, za mocno.
Jak wybuch w ogóle cię wyrzucił, nie?
Nie, bo, bo Insurgent ma z przodu, słuchaj, taki duży taran, można powiedzieć, więc jak za,
Wow.
No.
za słabe auto, to wybucha.
No to nieźle.
No to nieźle.
Kurde.
Chłopie, ale jak cię wyrzuciło w powietrze, nie?
Dobra, jedziemy na skróty, Admiros. Juuu!
Dobra. Wow, pięknie.
Skrótowiec! I w drzewo! Kurde, faktycznie
O, no
Go,
uderzyliśmy w
spoko.
go,
Oj, drzwi nam
drzewo.
go!
urwało. Po co nam drzwi?
G I Joe!
Teraz będziemy szybciejsi.
O, dzięki!
Co ty robisz? Gdzie ty jedziesz?
Skróty.
Skróty znaleźliśmy.
Jakie skróty? A to w drugą stronę masz jechać.
Uhu!
Gdzie ty jedziesz po skrótach? Tam w prawo jedziemy.
Halo.
Proszę, proszę, panie Pawle, nie ucz
Sekrety znajdujemy.
Ja będę tarasował, znaczy, tfu, będę...
tutaj Admirosa jeździć po górach.
Będę robił miejsce na drodze.
<laughs>
Bru, bru.
Bru, bru.
Bru, bru, bru.
Dobra, ej, kolejne skróty, tędy chodź, Admiros, będzie szybciej.
Wow. Motorzysta.
No, oczywiście. Ja sobie
Do
Jest, właśnie.
przełączę sobie na jakiś, jakiś fajny widok.
rzeki nie wpadł.
O, ten jest fajny widok.
Ej, może na tą górę, dobra, to wjedziemy na tą górkę w ramach skrótu.
Ale widok, kurde.
To
Oh my god, musimy na
Wow.
właśnie plaguś.
górę wjechać.
<laughs>
Yeah!
Ja pierdzielę, masakra.
Wow!
Dzięki.
Nie ma sprawy.
To aż dziwne, że te G T A wytrzymuje sześćdziesiąt F P S ów na moim komputerze.
Aż dziwne, aż dziwne, że
Dobry skrót.
No.
trzydzieści wytrzymuje. O kurde, co to za krzak?
<laughs> Co ty zrobiłeś?
<laughs> Chciałem wjechać.
To jest krzak nie do przejechania.
No.
Do góry!
O! O, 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 Bloody!
Pomogę wam.
Skaczcie do góry, jak kangury!
O! Dachowanie!
Czy jakoś tak poszło?
Poczekaj chwilę.
Co ty zrobiłeś?
Już jadę.
A, dobrze, tu jesteśmy, spoko.
Uch, dobra, jedziemy.
<laughs>
Skróty są.
Ej, czy my się wspinamy na górę?
No właśnie są skróty.
Tak.
Tam jesteś góra. To <laughs> góra to u ciebie w domu jest.
Ej, w ogóle to jakiś tunel wjeżdżam.
To jest Mount Everest.
Pa Paweł wjechał w tunel.
O, tunel
Wjechałem w
O,
jest.
tunel.
o!
Będzie wpadka.
Bladii chyba to nie jest dobry pomysł. <laughs>
<laughs> Ej, patrz, znalazłem skrót jakiś tędy, Pago.
O?
Fajny sekret.
Skrót znalazłem.
Jeszcze więcej skrótów?
Skrót znalazł.
<laughs>
Wow!
Dawaj, pełna moc!
Mi dobrze, ja jadę.
Pełna moc!
Oh my god.
Szybciej, Admiros!
Dajemy radę!
O, tu skróty są, dobra.
<laughs> Poczekaj, wyjdę, będę z tyłu ten. Po, popchnę nas trochę.
O, dobra, damy radę, radę, jedzie, o, jedzie.
Ja was popchnę.
Ej, ej, w ogóle ten, Paweł, w ogóle nie może zrobić dnia, bo jest strasznie ciemno.
No.
Strasznie ciemno.
Nieprawda. Jest jasno.
Panie Plagusie, co pan tu robi?
Otwórz oczy.
Pomagam wam.
<laughs>
<laughs> Pomóż nam trochę, bo ciężko jest nam.
O, tu są skróty.
Weź nas troszeczkę
O.
Dobra, już, już, już.
popchnij.
O.
No, troszeczkę. O, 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 o,
O, tu jest
O, dzięki.
dobra.
budynek! What the fuck?
No już blisko, blisko. No jeszcze trochę, ale nie tak, nie aż tak
Bo!
Oj, chyba nie.
mocno.
E, trochę się...
Ej, uważaj, bo żeby nam się silnik nie spalił.
Panie Plago, pomocy! Pomocy! Plago, pomóż nam!
Dobra.
Pomocy! Ratuj nam dupę!
E, bo ja też się zsuwam.
Szybko! Szybko!
Mam was.
Wyjedziecie już może, bo tutaj jestem
Już, już, już,
Tak, tak, jedziemy cały czas.
blisko misji, że tak powiem.
sekundkę.
Nie chcę dojeżdżać, bo będzie lipa.
Dobra, już, już.
Już, sekundkę. Bo prawie się udało. Pan, pan, u!
Dawaj, jedź pierwszy.
Nie damy rady.
Pomocy!
Czekaj.
Pomóż nam, panie Plagusie! <laughs>
<laughs>
Parcie daj.
Mocniej pchaj nas, mocniej!
Dawaj, popchnij nas!
Fajnie.
O, jest!
O tak,
Jest,
Pyk,
pchaj, pchaj,
ruszyło!
pyk.
mocno!
Zboczeńcy!
Dobra, i teraz lecimy.
Idziemy.
Zboczeńcy!
Jest, ale dał nam ten, no to jest ten, tunel czasoprzestrzenny nam
Ale powera mamy. Dobra, ale
Normalnie.
dozdał.
pędzimy jak błyskawica, jak to się mówi.
Hiperprzestrzenny napęd. Tak jest.
Go, go, go.
O!
No dobra, dobrze, dobrze.
Zaraz będziemy na górze.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jest, udało się!
Oj.
O kurde.
Uuu.
Oj.
Poczekaj, może tędy pojedziemy teraz. Panie Plago!
Ej, gdzie wy jesteście?
Pomocy!
O nie!
Znowu.
Staczamy się!
<laughs> Pomóż nam!
Co się dzieje?
Co za łeby?
To nie jest dobry pomysł.
Nie mogliście przez tunel przejechać po
<laughs>
To nie jest dobry
prostu?
O kurde, co, co tu się wyprawia?
pomysł. Łapę was.
Nie mogliście po prostu przez...
Panie Plago, pomocy!
Ja! Co za łeby?
Tu impreza jest.
Ja!
Mam was.
Spokojnie, panujemy nad sytuacją.
To z góry jadą!
Mam was.
Kurde, to jest najwyższa góra
Jest dobrze!
Mam was.
jaka jest.
Łap nas, pomóż nas, jesteśmy prawie na górze!
Ej, bo spadamy teraz razem.
<laughs>
Nie, nie! Chyba nie damy rady.
Szybko! Admi- damy radę, Admiros, nie poddawaj się! Pan Plaga nam pomoże za chwilę. <laughs>
Jaki szaleniec
No, dawaj,
No, dawaj, dawaj,
jeździ po tych drogach.
skręcaj.
plaga.
Czuję, czuję rozpęd.
Skręcaj. Nie, spadniemy tam
<laughs>
Oj, chyba to nie działa.
zaraz.
Oh my god.
Działa, działa! Jesteśmy naprawdę wysoko.
Czemu się świeci na czerwono?
Ej, no patrz, co się dzieje.
A, to...
Teraz już wam nie pomogę.
Oh my god.
Hmm. Ja się zastanawiam, szczerze mówiąc, jak to się stało.
No nie, hmm.
Może tędy pojedziemy. <laughs>
Ło!
O, o, dobry, dobry skrót, patrz.
Dobra, udało nam się.
No na pewno.
Wow.
O, pociąg.
O!
O, pojedziemy tędy na skrót, dobra, może być.
Dobra, no to jedźmy.
Tu jest tunel.
O tak, ja sobie kamerę zmienię. O, ale fajnie.
Oho.
Jak tam wam idzie? Idziecie, jedziecie?
O, znalazłem drogę.
Jedziemy, jedziemy. Mamy dobre drogi.
Panujemy nad sytuacją ogólnie. Samolot jest beretem.
Bardzo, bardzo panujemy.
<laughs> Jest, znaleźliśmy drogę.
Co jest grane?
No dobra, może to nie jest aż
Jak
Jest droga.
taka...
najbardziej wszystko pod kontrolą.
O, fajne przejście.
No może to nie jest aż tak fajna droga, jak była tam, ale powiedzmy, że...
Ale też jest niezła.
No, powiedzmy, że ujdzie w tłoku. Pojedziemy na wprost, jak to się mówi.
W natłoku.
Wow!
Jedziemy sobie na
Jaki lot!
Ło.
skróty.
O!
Na skróty
Wow.
Ja
Ale tutaj.
se jedziemy.
jadę offroad teraz.
Uuu, au. Tak tu
Przejadę.
Ja się toczę na skróty.
postawił skały.
Kurde, ciasno.
Ej, może pociąg złapiemy? Pociągiem będzie jeszcze szybciej.
Kurde.
Chodź, bo...
Pociągiem by było bardzo szybko, rzeczywiście.
Ej, to jest dobry pomysł. Złapiemy pociąg i będziemy pociągiem szybciej.
<laughs>
Pytanie tylko, w którą stronę pociąg jedzie.
Prawie na miejscu jesteśmy. Prawie na miejscu.
No prawie tak.
No.
Już prawie?
A, no, już
No, prawie, prawie.
No, już jesteśmy, tak, już jesteśmy blisko.
dojeżdżamy, nie?
Prawie, prawie się udało.
Tylko nie możemy znaleźć tego, jak to się nazywa, pociągu, co nie?
Podejrzeć. O, faktycznie.
No.
Dobra, to skręcajcie, mam czterysta metrów.
O, albo chodźmy tędy.
Bo teraz wjadę w misję i będzie.
Ło!
A gdzie jest misja?
Ło! Co tu się wyprawia?
Hmm. Poczekaj.
Ej, to jest jakieś lotnisko, czy co?
Tu!
<laughs> Nie, nie, nie wiem.
Nie, dobra. Poczekaj, ja właśnie szukam, szukam właśnie tego miejsca. Tylko zastanawiam się...
Samolotnisko.
Jakieś dziwne.
Poczekaj, może tutaj skręcimy, Admiros. Co myślisz o tym?
No tutaj i teraz... Może to na plaży jest jakieś lotnisko?
Ej, mam pomysł, Plago.
No na plażę! Na plaży jest samolot.
Poczekaj, ej, możliwe, że... Ej, faktycznie to na plaży, ale numer.
Zgubiliście jakąś część.
Nie, to nieprawda. Wyrzuciliśmy ją
Pomagam!
Ej, tam jest dużo ludzi.
specjalnie.
Ej, chodźcie ze snajperi, tak wszystkich pościągamy po cichu.
Ze snajpery?
Nie, nie, my z Admirosem zrobimy to w lepszy sposób.
Tak.
Jak za dobrych starych lat. Admiros, teraz, atakuj ich!
Dobra, wjazd!
Myk!
Yeah.
Szybko! Oni strzelają w nas! Chowaj się, Admiros!
Wow! Dobra.
<laughs> Chowaj się!
Nie wiedziałem, że nasze auto ma takie możliwości.
Ah. Jak się pływa, Paweł, bo znowu zapomniałem.
Shift plus ten, yy, strzałka w dół.
Admiros, żyjesz czy się utopiłeś już?
Żyję, żyję, nie, spokojnie tutaj.
Jest, Admiros żyje.
Pyk.
Duszę się!
Ale taktycznie, ale, ale taktycznie to załatwiliśmy, co nie?
O! No.
Dobra.
No.
Ej, ukryj się tutaj, ej, kucnij tutaj na plaży.
Oj, dużo trochę się zrobiło.
Albo nie, do wody szybko, Admiros! Za duża strzelanina jest, do wody!
E, właśnie, jest taka strzelanina, że ja muszę coś zjeść.
Czekaj, mam, mam bazukę.
Ej, Admiros, mam pomysł, będziemy tak w wodzie po, po, praktycznie cało, całokształtno. O, w tak wodzie będziemy stać i z wody będziemy strzelać.
Jeb!
P, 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 P.
O tak.
Nie wysadź samolotu!
Nie! Bo tam samolot można wysadzić.
Jeb! Nic nie wysadzę, spokojnie.
Nie!
O nie! Jep, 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 jep! Ej, strzelają we mnie chyba!
Dobra, e, jestem pilotem, proszę, zapraszam.
Tak? Dobra.
Zapraszam do samolotów.
Ja już
Poczekaj, bo po
E,
mam tak mało życia, że nie mogę biec.
się ciężko chodzi.
bardzo dużo miejsca tutaj jest.
Ah.
Naprawdę po plaży się ciężko chodzi, kto by pomyślał.
Proszę wsiadać, dużo odlatujemy.
Up, up. Ej, mam, mam jak zwykle genialny pomysł, Admiros. Wiesz co zrobimy? Nie będziemy takimi słabyuszami. Chodź za mną. Nie, nie, poczekaj, proszę nie startować.
O!
Nie, proszę jeszcze nie startować.
E, trochę spadniesz i się zabijesz, mam wrażenie, wiesz?
Zabijesz się, no.
Zabiję się?
Czekaj, tu będę... Ja, ja
Ale nie
No,
Sam się
będę stał,
zabijesz się.
odrodzicie się, bo zabraknie wam żyć.
bo... O, Bloody, ty szaleńcze!
No, wsiadajcie.
Co, czego nam zabraknie?
Chyba żyć.
Żyć wam zabraknie, będziecie oglądać jak gramy.
No, ro, pojedź trochę.
Dlaczego? Przecież mamy życia drużyny dwa.
No, dwa mamy.
No, ale zginiecie
A, no, w sam raz, żeby
A!
obydwaj.
zginąć. O, już spadacie. E,
No dobra, no
Dobra.
e,
przepraszam.
A, cała zabawa zepsuta.
Poczekaj, dobra. Nie, dobra, żartowałem!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Proszę mnie wsiąść do samolotu.
Proszę mi wsiąść do samolotu.
przepraszam.
Hmm.
Proszę mi wsiąść.
Ale się zbliżam, patrz. O, pyk, jesteś.
Jestem w środku, jak to się stało?
A,
Ej,
Teleportowałeś się.
teleportował się,
Admiros,
Teleportowałeś się.
ładnie.
O, cześć!
widzę cię! Admiros, cześć!
<laughs> Ale głupie siedzenia.
Elegancko.
Mam nadzieję, że się rozpędzi.
Ej, czemu masz kask na sobie?
O, co
Nie mam pojęcia. Mam kask?
Ej, czemu tu nie ma drinków? Co to za samolot?
Ej, mogę się...
No to jest tania linia
Ej!
Nie mogę się zobaczyć.
lotnicza.
Ej, panowie!
Ej, chcemy wymianę!
Czytaliście, co napisał Lester?
Kto napisał?
Lesser?
A co napisał Lester?
Że lotnisko, na które się mamy udać, jest pełne bandytów.
No?
O
A, to...
Zanim tam wylądujemy, mamy je oczyścić.
nie, no tak?
Dobra, to zrobimy tak.
No to z... na spadochronach skoczycie.
Tak, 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 my skoczymy na
Tak.
No, tak, tak.
spadochronach? To tak zrobimy. Ej, panie Admiros!
Wyskoczycie na spadochronach. Wow!
Admiros, jak... Ej, mogę zrobić ci fotę teraz? Zrobię ci fotę, poczekaj.
Zrobimy oczyszczenie.
<laughs> Nie rób mi foty.
Aparat. Snapchat! Ale zrobię ci teraz fotę. Admiros, uśmiechnij się!
Pyk, pyk.
Tryk, fotka zrobiona! Ale będziesz miał pamiątkę.
O, super.
Ej, wyślę ci, jak to się wysyła es em esy, zdjęcia? Poczekaj. Wyślę ci zdjęcie w es
Nie wiem.
Plaga.
Będziesz miał pamiątkę.
em esie.
Co da?
Może tak? To
Go mamy.
Czemu pasażerowie siedzą w kaskach?
ja też ci zrobię. Snapmatic, proszę bardzo.
A oni są przygrzani troszkę, ale nie
Nie, nie, poczekaj,
<laughs>
przejmuj się.
jak się, jak tu...
Przygrzało im. Chyba tak.
Admiros. Jak wysłać es em es Admirosowi?
Pyk, zrobione.
Wyślij wiadomość.
<laughs>
I...
Oznaczenie. A mogę cię oznaczyć? Oznaczenie. Nie
I...
E-mail.
mogę.
A jak, jak tu się wysyła?
Nie, zobacz profil. Ej, mogę twój profil zobaczyć, ale wesoło.
Zaraz skaczecie.
Wyślij wiadomość.
Wiadomości.
A!
Tylko się nie pozabijajcie. Będziecie lecieć.
<clears throat>
No wiecie.
Kurczę.
Dom, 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 dom.
Ja tu ten, zwiększę pułap troszeczkę.
Gdzie można tutaj dodawać foty?
Pupa.
Co?
Kontakty. Może w kontakty wejdź i przez kontakty spróbuj wysłać.
A mogę do ciebie zadzwonić?
Ty nie masz kontaktu.
Nie masz kontaktu.
Wyślij wiadomość.
Poczekaj, dzwonię do ciebie, Admiros.
Nie kłam, nie masz kontaktu.
No, ale coś do ciebie napiszę, o.
Ło, co to było?
A weź odbierz telefon, zobaczę, czy weźmiesz słuchawkę w rękę.
A dzwonisz do mnie?
Ej, chłopaki!
No, dzwonię do ciebie, weź odbierz.
Nie, nic się nie, nie ma nic.
Chłopaki! Strefa zrzutu zaraz będzie.
Dzwonię do ciebie.
Nie ma nic, nie dzwonisz.
Sama, sama jesteś strefa zrzutu, ja też do Admirosa dzwonię.
Musicie skakać.
Ja to samo czyszczę.
Czekaj.
Poczekaj, to zadzwonię do Plagi.
Oznaczenie.
Jak dzwonić do Plagi?
Musicie skakać.
Zobacz
Ko-
W
Ale ładna
profil,
książce
pogoda.
aha.
kontaktu.
Kontakty, Plaga.
Ładna pogoda, bardzo ładnie to wygląda, podoba mi się.
Zadzwoń, ja ci powiem, że masz skakać.
Poczekaj, zadzwonię.
Zadzwoń.
Plaga coś krzycza, zadzwonię do niego.
Krzyczał.
Dzwonię do Bladiego.
<laughs> Ej, ale dobra, na...
Odbierzesz?
No oczywiście, tylko nie, nie mam połączenia przychodzącego.
Na trzy skaczemy wszyscy w trójkącie.
Boże, co za głupi telefon. Muszę kupić ten nowy.
Poza
No
Dobra, co tam się dzieje?
obszarem.
bez sensu.
Cofaj! Dół, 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 do
Co się dzieje?
Pikuj w dół!
Szybko, bo skończysz grę! Dwa! Jezus Maria, prawie skończyłeś misję.
Je.
Nie, nie skończyłem misji.
Ej, co ty robisz, jakieś obroty?
Skaczcie!
Dobra, trzy.
Dobra, skacz, skaczemy do akcji!
Kurde!
Skaczemy!
Ło,
Uuu!
Jak się, no, jak się
polecieli.
Hop!
spadochron rozwija, bo zawsze zapominam.
Lewym przyciskiem mychy.
Dobra, Admiros, gdzie jesteś?
Dobra, to jeszcze... Tu lecę, lecę tam, w górze.
Ej, rozwijamy już, czy jeszcze nie?
Nie, nie, czekaj, ja do
No.
Jeszcze nie, poczekaj.
ciebie lecę. Nie, nie.
Poczekaj, może ten, jakieś, zróbmy jakieś sztuczki w powietrzne.
Przybliżam się do was.
Dobra,
Tak.
Sztuczki.
dawaj, robię obrót tak zwany.
Bladii, poczekaj, jestem w górze.
Chodź tutaj bliżej do mnie!
Uuu!
Dawaj, przybliż się, złapij się. Ej, nie, nie tak szybko!
Wow!
Admiros, musimy się złapać za ręce. Stój, nie, nie, o, jesteś blisko.
<laughs> Dawaj, dawaj.
Dobra, Admiros, leć do mnie!
Da, lecę, lecę!
Podaj mi rękę! Podaj mi rękę! Tu jestem!
Spadochrony!
Wow!
Dobra, rozwinę może jednak.
Ej, chyba trzeba rozwinąć się.
Dobra, chyba już, dobra. Nie.
Ej, oni we mnie strzelają!
Rozwijam. Jezus, patrzcie, ile tam jest aut! Ja pierdzielę!
Dobra, Admiros, chodź, leć za mną!
Wow!
Rozałatwimy to taktycznie.
Mogę wziąć wyrzutnię?
Lecę! Uuu!
Nie mogę wyrzutni wziąć.
Jak to nie
Gdzie ty jesteś,
Odsuńcie się stamtąd, bo...
możesz?
bladii?
Tutaj leć za mną, jestem taki kolorowy, ten spadochron mam.
Nie lądujcie tam, bo tam jest, tam są chyba cztery albo... Nie, dwa, cztery.
Tutaj, Admiros, gdzie wylądowałeś, głupcu?
Ej, auta ruszyły, auta ruszyły.
Jeszcze nie wylądowałem.
Ziu.
A ty tam
Ale lądujesz chyba nie tam,
Ziu.
jesteś, bladii.
gdzie powinieneś.
Ała! Obijają mnie! Dostałem po nóżkach.
No bo ty nie wylądowałeś tam, gdzie... Chodź tutaj do mnie, widzisz ten spadochron, co tu ląduje?
Czekaj, wezmę rakietnicę.
No widzę, no jestem tam na dole, patrz.
Piu. Dobra, to zrobimy tutaj. O,
Ziu.
A!
tutaj wyląduj.
Czekajcie, wezmę.
Ziu.
Ja z rakietnicy ich wszystkich pocisnę.
Dobra, Admiros, szybko! Chodź do tego domku! W nim się ukryjemy, nikt nas nie zabije
<laughs>
Dawaj,
tutaj.
Dobra, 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 to jest
Paweł.
Czekaj.
pomysł.
Ej, patrz, samolot tu lata!
Kill them all.
Dobra, mam, mam super taktykę z Admirosem.
Wow.
Chodź, Admiros.
Dobra.
Załatwimy to po naszemu.
Ja już bym chciał lądować.
Co, nie można wejść?
Nigdy nie
O
Nie ląduj,
chcesz
nie.
głupcu.
lądować. Wierz mi, że nie chcesz tego robić.
Nie można lądować. Dobra. O nie, oni tu nas biegną, Admiros! Szybko uciekamy!
O nie, o nie.
Oni będą nas gonić przez góry, a tymczasem nas, a plaga wyląduje.
Okej.
Dobry pomysł.
Ah.
Świetny pomysł.
Dobrze, to jest, to jest taktyka.
Ale my to zrozumieli. Ej, chodźcie do takiej tej, tej tajnej twierdzy! Wygląda znajomo.
Tajna twierdza?
<laughs>
No.
Nigdy.
Chodź, Admiros, zapytamy się, czy możemy wejść. Może akurat...
A myślę, że nam nie pozwolą.
Nie, może pozwolą, zaraz się przekonamy.
Czekaj, czekaj.
Dobra, jak ty się zapytasz, to pewnie pozwolą.
A to jest więzienie.
Ej!
Tam jesteś w więzieniu, to jest po prostu stara twierdza, jeszcze za czasów zamku.
<laughs> Ej! Dobra, dobra, bladii, idziemy, ale ty się pytasz.
Za czasów zamku.
<laughs>
<laughs> No spoko, spoko.
W sumie nic nie mówią, ja tu latam i jest spoko, nie?
Żyją? Nie żyją?
Tylko pytanie, gdzie to jest wejście?
Nie, już chyba nie żyją. O, teraz nie żyją, dobra.
Z drugiej strony.
Dam, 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 dam.
Hmm. Nie, no chyba nie. Chyba da się jakoś tutaj
Tak, z drugiej strony jest.
Nie?
wejść.
Czy tu ktoś jeszcze żyje?
Ja, my żyjemy
Paweł, można lądować?
Hmm.
jeszcze.
E, czekaj, jeszcze sprawdzam teren.
Ej, patrz, oni nas przez góry gonią, ci, ci facetkowie. Widzisz ich?
Wacetkowie.
Gdzie?
Weź snajperkę, czas ich za... Patrz, tam przez
Czekaj, ja to
Dobra, a to jest
góry nas gonią.
wezmę, o, to wezmę.
dobra taktyka, no faktycznie.
Ej, oni nas gonią
Nie.
Ląduję.
przez góry.
Ląduję, Paweł.
Nie.
Widzę, widzę, że lądujesz.
Czyszczaj pas.
Ale głupcy, co nie?
Jakiś samochód sto- stoi.
No.
Ale nie hamuj tutaj, zostaw te auto nam.
Berwali trochę.
Ale to trzeba je zabrać.
Ej, wiecie, że oni nas do więzienia gonią, ci facetowie?
Zagoniają nas do więzienia, kurde.
Facetki.
No.
Ej, można zbliżenie zrobić tą
Pyk, pyk, pyk. Jesteśmy na miejscu.
Dobra,
snajperką, czy nie?
Nie, nie można, ona jest za głupia na to.
mission accomplished. Ej,
Ktoś tam jedzie,
Łe.
strzelają we mnie!
strzelaj.
Jest!
Jest, wygraliśmy!
Udało się!
Udało się!
Jeszcze na koniec zacząć do mnie strzelać, nie? Czujesz to?
No? Tak się wygrywa zadania właśnie tutaj.
Ale super.
No właśnie, bo trzeba było pójść do więzienia po prostu, tak jak my to załatwiliśmy z
No.
dwadzieścia
Admirosem.
Jest!
tysięcy.
Ranga wzrosła, hurra!
Bohatersko, bohatersko.
Jest, udało się.
Bardzo ładnie.
Ale myśmy to załatwili, piękna misja to była, piękna misja.
Paweł siedemnaście osób zabił.
Pięknie, no, piękna.
Bardzo.
Jak, jak zwykle to było ten, jak zwykle to było elegancko, kurczę no.
Idealna. Na odcineczek. <laughs> No, pięknie.
No i tym akcencie
Wszystko się zgadza.
Dobra.
kończymy dzisiejszy odcinek, elo elo!
I to chyba tyle. No, trzymajcie
Jubio!
Elo, elo!
się.
Na razie.